Dla mnie to by było upodlenie, tak artystycznie z tego względu, że jakby wiem, że mnie stać na więcej, nie?
Czyli co, uważasz, że Edzio się artystycznie upodlił?
Jeśli ci taki nagłówek potrzebny, to mogę przytaknąć, ale...
Czy powiedziałeś to właśnie tylko w jakiejś stronie biernej, no?
Znaczy, że ja bym tego, że dla mnie by to było upadlające. Może on jest z tym się czuje okej, nie?
Okej. Okej.
Bo też wiesz, ja na przykład uważam Edzia nie za takiego typowego rapera, jak tak sobie cofam się do jego rzeczy i tak dalej, to on też właśnie, nie, można by chociaż sobie połączyć ze mną, że on też zawsze był trzeźwy, nigdy w ogóle na bitwie raz mu się zdarzyło przekląć. On miał zawsze takie swoje, że nie przeklnął nigdy na bitwie, że nie pił do 18 roku życia, jest po prostu taki ułożony i tak dalej.
Mhm.
I dla niego, myślę, ten świat jest taki bardziej naturalny, że wiesz, to są takie zwykłe po prostu rzeczy pod dzieciaki i tyle, nie? I on się w tym czuje spoko, on też jakby ma świadomość, dla kogo to robi, a to jest też chyba istotne, że po prostu sobie uświadamiasz, że to jakby też robisz w innej branży, no może ktoś być raperem, ale pracować gdzieś na magazynie czy coś dodatkowo. No i
Czy tutaj ja na obronę, nie, że mam dwubiegunowość jakąś, wypierdalasz też, na obronę, z drugą teraz stronę powiem, jaki pozytywny dla x tam 10-12-latków, w ogóle pierwsze zderzenie, że jest coś takiego jak rap, to jest Edzio.
tak, no.
Dzisiaj, nie? Więc po pierwsze też jakąś wciąga gdzieś tam, jakby nie patrzeć do tego świata rymowanych słów, że tak to powiem, i freestyle'owo, i freestylem, i patrząc na rap scenę, no wciąga jakiś tam nowych naszych sekciarzy, nie?
Mając też moc dużą.
Nowych subskrybentów, no.
No tak jest, więc myślę, że poniekąd dużo osób mogło skorzystać na kontencie Edzia i to rikoszetem tak ten. Natomiast tak jak mówię, ja bym osobiście aż tak tego nie robił. Myślę, że jakoś wcześniej bym sobie granice postawił, bo na przykład jak niektóre rzeczy tam od Edzia sobie patrzyłem, te TikTokowe, to nie wiem, przebieranie się za mamę własną, czy wchodzenie do damskiej szatni jako taki, wiesz, żeby scenkę odgrywać, no to mi na dany moment byłoby z tym trochę głupio. Ale jeżeli on się z tym czuje dobrze i tak dalej, no to niech sobie to robi. No nie mam nic przeciwko temu, ja nie jestem odbiorcą tego.
Rap News.